Widzowie, witajcie w ostatnim odcinku w SpongeBobie. Kraftowania Secreta. Właśnie tak, jak słyszeliście. Kraftowanie Secreta. I to nie są żarty. Co jest? Aha, zapomniałem jeszcze wziąć w ogóle tego. Muszę wejść szybko. Przepraszam, że nie było mnie słychać, ale musiałem coś z kimś porozmawiać, dobra. Bo zapomniałem. Teraz tak, musimy to zdjąć i założyć naszego gluta. Bo idealnie, czyli jak teraz to zrobię, kraftujemy z Korfeusza. Czyli będę bardzo na dłuższym miejscu, nie będę takim ten. Ale dziwne, bo jakby tego limitka jest bardzo mało, jakby coś by nie grało. A i teraz jest od drugiej strony, dobra, czyli tu kładziemy. Dobra, i 5 speed. Czyli jak teraz to wygramy, to dostajemy tą i po kilku dniach zrobiliśmy to, co chcieliśmy. Secreta. Ja chyba będę żałował, że tyle dni to robiłem. Bo chyba będę żałował właśnie. Ale może nie będę. Jak skraftujemy go, to będzie... Bo my mamy 24 na 25, czyli ostatnia część nam brakuje. Naprawdę, nie, mi się tego nie chce robić, ale zrobię to dla was. Tak. Zrobię to dla was. No bo czemu nie? Po kilku tak naprawdę męczących dniach zrobię może 10, 12, 14 dni, tydzień, 2 tygodnie. Obstawiam miesiąc chyba. Nie dużo nawet. Ileś tygodni. Albo nie wiem, miesiąc i ileś tygodni. Bo minęło bardzo dużo update'ów, o 24 kojarzę. To jak teraz... Dobra, zobaczymy, ile miesięcy albo tygodni, więc bardzo dużo mi to zajęło. Ogólnie. W sensie skraftowałem go chyba dzisiaj.
Musimy dać go na pierwszy, dać słabszy. No. I pierwszy, dobra. Pierwszy tak jak każdy, czyli tu mamy, w ogóle tu mamy co? No tak, czyli pierwszy, dobra. No, tak, zrobię to, co wam obiecałem. Skraftujemy Skorfeusza i będziemy mogli go dopiero odebrać po 2 dniach. Może po 3,5. Tak mi się wydaje, że 3,5, ale nie jestem jeszcze pewien. 3,5 może, ale nie wiem, może się nada do naszego teamu. Jeszcze trzyma koronę Neptuna. Wie, na moim miejscu zrobił go, ale nie. Ja widziałem, ile bije Skorfeusz. Oczywiście zrobimy go na maksa. Prawie, może zrobimy no do tylu leveli, ile się uda. Oby 30. Oby. Prawie każdego mam sekreta. No widzowie, musiałem dać tego cyborga. Dobra, ale ja się nie przejmuję tym cyborgiem, bo i tak jest słaby. Ja nie wiem, czy jest taki słaby, dobra. Mamy. Mamy. Nie, ja chyba powinienem się twórcom odpłacić. Dobra, który jest update? Bo tu nie pokazuje update'ów? Jaki to jest? Teraz pokazuję datę. Śmieszę. Możemy go stworzyć. Dobra, robię to. Nosferatu. Co to jest nosferatu? Mamy! Ile waszego zapomnięcia jest? Bo to jest... Okej. Dobra, i kogoś już powaliło. No w sumie to jest secret, to może tyle kosztować, ale... No już za dużo, za drogo. Ej, ale pewnie są jakieś zadanie za skraftowanie secreta. Stawiam. Mamy coś w karnecie w ogóle do dobrania. Ja patrzcie, jeszcze trzymam tą koronę Neptuna, tu mam ją. I mogę ją użyć tylko na Magic Bottle. O czym mi... Tu trades on we Neptune's Crown. Czyli jeśli się mam na niego zrobić trade'a? To ja nie wiem, bo to ja będę musiał kogoś zapytać. Czekajcie, przeczytam to wam, ale te napisy jeszcze nie znam po angielsku, więc jeszcze nie wiem, ale jest to dobra. To wyłączymy i teraz tak. A Magic Bottle of Supreme Ocean Night Install Great Unveiled to Trades Only Neptune's Crown. No to czyli tu chyba chodzi, że Do Neptun z Crowna się robi dwie potki. No tylko to napisane, ale nie napisane, jak to właśnie zrobi się. Chyba chodzi o to, że my to mamy ten. Czekania ponad ileś godzin, no to super. Patrzcie, 48 godzin. A to? Nie, to 24, ale 48, dobra. Czyli, ale jest to już pokazane w indeksie, czy czekaj, zobaczmy, czy jest pokazane w indeksie. Obstawiam, że nie. Nie ma, no dobra. Ej, ale czekaj, bo może go ominąłem. Nie, bo tu jest. Jak ty się nazywałeś? Jak on się nazywał, widzowie? Czekajcie. Tu musi być napis jego. Jaki ja jestem? Nos Kafarus jakiś? Ej, dobra. Jak on się nazywał? Nos? Coś. Naprawdę jego nazwa jest taka trudna. To jest wampir. Serio? Ej, dobra, ej, zobaczymy, jaki on ma tryb ataku. W sumie. Aha. No, trybu ataku nie mogę zobaczyć, no super. To żeś... Ej, czekaj. Czy to jest knajpa pod... Bo teraz patrzcie, mam? Czyli jak wygram z Korfeuszem, Rogue, ja chociaż muszę mieć to. Że czy mi to jest taki dobry mityk? Odrodzenia, czyli on wysuwa ten? 150, nie. Ja idę to zobaczyć do prawdziwego indeksu, nie ma tego. Jego jest tak tyle. Jego jest naprawdę tak tyle. 150 istnienia? Ciekawe, kto go miał pierwszy. Oczywiście, że twórca, ale to chyba z ludzi. Ja ci kręcę, go jest tak mało. Porównajcie sobie Bunkier Boya. Jego jest chyba więcej. Bunkier Boy. Gdzie on jest? Jest tak tyle. Nie, dobra. Tu chyba. Dobra, jego jest akurat więcej, bo był wcześniej. Ej, no, czyli, czekaj. A ten? Porównując sobie to tak naprawdę, to mi się wydaje, że ten jest na drugim miejscu, gdzie prawie go nikt nie ma, a ten jest na pierwszym na razie, bo 150 istnienia. Jaki on ma w ogóle tryb ataku? Nie spojrzałem nawet. Co ja zrobiłem? Dobra, graj, ekstra, rogułę, unic. Dobra. Jaki ty miałeś tryb ataku, stary? Nie, czekaj. Czemu ja tu widzę? A podniszczę... Czekaj. Sekrety mają tryb ataku w końcu, czy nie? Dobra, czekaj. Nie, hashtag slasher ma, Gacuś ma też, tak, Gacuś ma pospowalnia, to też pamiętam.
Mamy te tokeny, czyli moglibyśmy wydać te jakby na jedzenie, więc możemy wydać. I nie zaszkodzi nawet. Dobra, wydajemy. Ja muszę zobaczyć na moim filmiku, jak skończę to nagrywać, jak on się nazywał. Bo jego nazwa jest dziwna. Skorfeusz jakiś. Ja go zawsze nie nazywam Norfeusz, tylko Skorfeusz. Jak dla mnie taka nazwa pasi mi. No bo jego nazwa naprawdę jest trudna. Jeszcze, dobra, jak ten nowy się nazywa? Aha, ja, super. To tak też nie wiem. Ten się nazywa, wiem, Bunkier Boy. Bo to są boje, widzę. Dungeon Master. Ile ma siły? Ty, on jest na trzecim miejscu. To był 21 albo 19. To mamy. Ej, czekaj. O, to stary, on jest na trzecim miejscu. Ej, bo właśnie ten typ chciał mi go dać, ale. Zobaczcie, mamy tryby ataku. Jest nowy tryb ataku, jakby. Wysuwanie. Wysuwanie postaci. Ej, nie, to tutaj. Te wysuwanie postaci, no patrzcie, na przykład na mityku mamy. Ty, dobra, to co to jest? Linia? To pewnie ma rozsypki pełen. Dobra, tu mamy odrodzenia, czyli faktycznie odradza się i też przywołuje to, dobra. Jest? Czy to jest policja? Ej, fajnie by było, jakby było policeman. Policeman partner. Dobra, już nie masz, dobra. Dobra, w ogóle spróbujmy jeszcze raz. Bo jakby nie zauważyłem jednej rzeczy, że tego się nie da. I nie zauważyłem jedną rzecz, że to jest ta podobna mapa, gdzie się paliło. I tak, że to było dzień złoczyńców, tak mi się wydaje, ale jeszcze. I tu były te mapy do znalezienia, już pamiętam, dobra, ale. Chwila. Dobra, zobaczymy ile. Ej, wieżyczkę w sumie mógłbym, dobra. I co my tu mamy? Prędkość wroga minus, okej. Obrażenia minus, dobra. Eliminację plus 50 złota. Plus 50 punktów wroga, aura obrażenia. Wiecie co? Ja bym chyba na moim miejscu wziął to, ale prędkość wroga, chwila. Ej, szczerze nie wiem, co jest dobre. Tak patrzę to. A dobra, dobra, dobra. Nie mam i tak pytań co do tego. Czy ja od razu dostałem? Dobra, ja czekam od razu na tego, na tego. Dobra, ja będę na niego od razu czekał. Dobra, i został nam ostatni. Dawaj, dobra. Dobra, ty powinien, jak ty tego nie A, bo mu się zmniejszyły obrażenia, no tak. Ale pa, jak on teraz dobrze to robi. O, widzicie, od razu. Dobra, ile oni mają HP? Oni mają ponad 100 tysięcy, czy mi się wydaje?
Dobra, tego się nie da pokonać. Jakby miał skorfeusza, może, ale ciekawe, ile on kosztuje. Czy on kosztuje, bo ja tu nie mogę wyjmywać w ogóle postaci w tym. Jak ja mam tu wyjmywać postacie? Select Colt, a to mogę tak? Na przykład? Dobra, bo ja tu nie wiem. Dobra, co ja mam tu niby założyć dla 6 miejsc? Dobra, legendę może jakąś. A skłoga? Dobra, spróbujemy jakąś legendę. Jakąś mocną legendę, to może tą. Aha. Pytanie, czemu nie można wyjmywać? Dobra, Exotic Secret, Limit Mythic. Aha. Exotic i Secret mają być pierwsi, ale to ja nie mam egzotyka. Gościu. A co jest na tym? Limit i Mythic, czyli faktycznie, ale źle. Czy, ej, chyba dobrze ułożyłem, a chcecie? Aha, czyli ja źle ułożyłem. Nie wiem, czy tu miała być akurat legenda i ja pier... Co to jest? Znowu challenge trzy razy. Ej, jak on ma takie same zadanie co ja, że wygra, ale ja chyba nie wygram. Znowu challenge, Co? Jaki unit? Ej, dlaczego ludzie piszą tutaj? Ban, yes, right, beta. Squidward. Squidward. Ale tak się nie pisze go. Chyba że się... Ja nie mam po angielsku. On się pisze Squidward, a nie Squidward. Co to jest? To nie jest po angielsku, chociaż sobie ja nie wiem, jak się pisze, ale Krusty Krab. A to chyba nie jest po angielsku, dobra. Tu mamy przyjaciel Benny. Super. O, to jest to. Ej, czemu to mi przypomina zawsze więzienie? Dobra, ja bardzo tu mam dużo mityków do zebrania. Oczywiście tego Skorfeusza też. Mamy... Dobra, on się tutaj robi. Ja mam nadzieję, że jakby go dostaniemy za 2 dni niecałe. A chwila. Czy jak na przykład zrobię to, to za dwa, okej. Czyli jak zrobię to, to będę... A dobra, nieważne. Dobra, mi się wydaje, że odcinek to poszedł dobrze i ja się z wami żegnam. Hej, hej, pa.